Cześć! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z serii Kolekcja Czołgów i Wozów Bojowych. Dzisiaj przedstawię wam M1A1H Abrams. Jest to numer czwarty, więc dzisiaj go se rozpakujemy. Zapraszam do oglądania. My go na razie rozpakujemy. Na początku model. Cóż. Tak się prezentuje model. Wygląda pięknie, co? No właśnie. Ma tutaj ruchome działo. A teraz zajmiemy się gazetką. Kolejny karton. Co w numerze? Co w numerze? W tym numerze mamy M1A1H Abrams. W następnym numerze Merkawa 3 z 1990. W wielu wojnach lokalnych, które wybuchały po zakończeniu II wojny światowej, najczęściej dochodziło do konfrontacji sprzętu amerykańsko-radzieckiego, ponieważ w wojnie na lądzie ważną rolę odgrywała broń pancerna i jakość miało znaczenie na wynik konfliktów. W latach 50. ubiegłego wieku pierwszy prototyp czołgu. No dobra. Tak się wszystko prezentuje. A oto temat numeru. Czołg M1 Abrams o nazwie własnej Hubertus z sekcji dowodzenia 4. Batalionu. Tutaj mamy duży kosz, zawieszenie czołgu. Tutaj mamy duży kosz, zawieszenie czołgu, system korekcji, sposób napędzania, przyrządy i przedmuchiwacz.
Tutaj mamy oczywiście prototypy. M1 Abrams w służbie na wojnie. A tutaj mamy kolejne te oto czołgi. T-55 ulepszony, no i BMP-1. BMP-1. Ok, to już, no i oczywiście znaczek. Ok, to już tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, drogi widzu. I koniecznie daj dzwoneczka, łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Koniecznie subskrybuj mój kanał, widzu. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia.